Ja też jak lubiłeś ten swój film z tego Tinkiego, to tam też prowadziłem swój kanał w międzyczasie.
No.
Ja tam w ogóle 7000 wbijałem 7 shortsami. Wiesz, jak łatwo jest bijać?
Czekaj, bo chyba Wardena zrespiłem. Dobra, mów, mów, mów.
<laughs> Wiesz, jak jest łatwo wbijać suby shortsami?
Ty prawie 100 koła zaraz wbijesz na tych shortsach.
Bo ty robiłeś ten projekt z tym surf, z tym Teletubisiem, co nie?
No, kidowski robiliśmy we dwóch.
A jakby robić coś takiego na shortsach, kto więcej wbije subów, albo kto wbije w pierwsze 100 koła?
No, na 100 koła może ciężko by było, ale co jeżeli... Dobra, możemy coś takiego zrobić, tylko że na te kidowskie kanały właśnie shortsy wstawiać i damy sobie okres czasu dany i kto więcej subów wbije tymi shortsami przez ten dany okres czasu. O co się zakładamy?
Stary, masz 5 stów?
Słuchaj, no trochę ten mi kidowski kanał zarobił, nie? <laughs>
Trafi milioner na milionera.
Dobra, no. Nie, 500 za dużo, dawaj. Dobra, dawaj o te skromne 300.
Skromny 300 powiedział.
Dobra, to ugadani, to muszę sobie współpracę teraz załatwić na kanał. I w ten sposób rozpoczynamy moją podróż z wbijaniem subskrypcji. A na ich wbicie jest kilka sposobów, które można podzielić na filmy, shortsy lub pisanie komentarzy sub za sub. No chyba nie muszę mówić, że te pozostałe opcje odpadają, co sprawia, że do wyboru zostaje nam tylko i wyłącznie nagrywanie shortsów. Dlaczego? Dlatego, że takowych można robić kilka dziennie. To jest właśnie klucz do sukcesu, ponieważ są one bardziej promowane niż zwykłe filmy na YouTubie, co przekłada się na większe wyświetlenia mniejszym kosztem czasu, który odgrywa w tym przypadku główną rolę. To oznacza, że nie muszę nagrywać tydzień filmu i patrzeć na to, jak przez te następne tygodnie zdobywam 300 wyświetleń, ponieważ mogę przez ten czas wstawić 7 lub więcej shortsów i patrzeć na przyrost kilku tysięcy subskrypcji. A przynajmniej mam taki plan, żeby tak było, ponieważ moim zadaniem będzie wstawianie kilku shortsów dziennie, minimum 2, wspominając jak najbardziej o tym, by ten kanał subskrybowano. Więc dzisiaj również dowiemy się, czy jest ciężko wbić 100 tysięcy subskrypcji na YouTubie i dostać ten srebrny przycisk, który jest tak bardzo wymarzony przez kilka osób. No i całość będę robił na kanale dla dzieci, który widzieliście już w poprzednim odcinku. A z racji tego, iż kanał jest już trochę rozbudowany, to wstawiając już pierwsze shortsy nie będę musiał czekać na to, aż YouTube zacznie je łaskawie promować, tylko od razu liczę na to, że będą te shortsy zdobywać jak największą ilość subskrypcji, no i wyświetleń. No i oznacza to znowu to, że będę robił z siebie debila na modulatorze. No i przede wszystkim sprawdzimy, ile uda nam się zarobić przez ten czas, wstawiając tylko i wyłącznie shortsy. Ponieważ nie tylko długie filmy mają zarabianie, ale również te krótkie, zwane właśnie shortsami. Co prawda zarabiają one znacznie, znacznie mniej patrząc na CPM-y, ale jest to jakiś zarobek i zobaczymy, ile uda nam się przez ten okres czasu, jakim jest miesiąc, zarobić. A pierwsze shortsy zacząłem nagrywać już teraz. Dobra, nie wiem, czy włączyłem w ogóle modulator, jeżeli tak, to pewnie słychać mnie jak debila. Zaczynamy z nagraniem pierwszego shortsa, więc tak, trzeba znaleźć jakieś fajne tło. Wydaje mi się, że idealnym będzie wioska. Plan na tego shortsa mam następujący, czyli będę po prostu promował to na zasadzie właśnie tych subskrypcji, czyli w tym przypadku każda subskrypcja będzie zmieniała mi game moda, ponieważ jest to proste do nagrania, więc od tego wydaje mi się, że zaczniemy. Minecraft ale każda... O kurde, ale zacząłem piszczeć. Minecraft, ale każda wasza subskrypcja zmienia mojego game moda, co jest? Mam kreatywa, normalnie mogę sobie stąd wylecieć. Dobra, no to początek mamy gotowy, nie? Trzeba kontynuować teraz tego shortsa. Kurde gnoju, ty. Wypad, won tam. Idź, tu masz być. No wypad. Dobra, wyszedł i... O kurde, dobra, ale dostał. O, szybko zostaw suba. No niestety. No chyba nie muszę mówić, że jestem debilem. Ale przynajmniej tylko na shortcach i tylko pod zarobek. No i pod wygranie zakładu, który finalnie stwierdziliśmy, że będzie do 8 marca, czyli do momentu, w którym oglądacie właśnie ten film. Więc jeżeli doceniasz to, że montuję to właśnie w dniu, w którym to oglądacie, to zostaw subskrypcję oraz łapkę w górę. A ja pewnie dzisiaj zrobię z siebie debila nie tylko jeden raz. Kartka motywacyjna, dodaję to dosłownie przed publikacją tego filmu. Chciałbym, żeby pod tym filmem była jak najmniejsza różnica względem wyświetleń co do łapek w górę. Czyli jeżeli będzie 5 wyświetleń, to łapek w górę ma być 6. Więc sprawdźmy, jak bardzo jesteście zorganizowaną grupą i zróbmy tu najwięcej łapek w górę na tym kanale. Tak, sprawa wygląda w ten sposób, że jestem aktualnie po nagraniu już 6 shortsów <laughs> i wszystkie mam w tym miejscu. Wygląda to tragicznie. To i jak muszę z siebie debila robić, to po prostu jest powalone. Nagrałem to w 20 minut, więc jest całkiem spoko. Nie trzeba się nad tym naprawdę dużo poświęcać, bo to jest kilka sekund. No i zaraz muszę wszystkie te 6 shortsów zmontować, wsadzić je do folderu, no i opublikować. Ciekaw jestem, jak sobie w tym czasie radzi Fazy z nagrywaniem tych shortsów. To może być ciekawe, biorąc pod uwagę jego przyszłość z dziećmi.
Wczoraj gorączka, siusiu, 57 tysięcy stopni, żyganie. Ledwo co mogę mówić, ucho bolało, teraz tylko gardełko lekko boli, brzmi jakbym przechodził mutację po raz 10, a ten fioletowy teletubiś nagle do mnie: ej, bo ty musisz mi coś dograć. Co za
On się przejęzyczył, chodziło mu o Sigmę.
Ojojoj, miłego montowania mojego gadania. Jara mnie to, o, o, o.
Ten, co go gardło boli. A realnie skracając wam przygody Faziego, to oprócz tego, że wywaliło mu dwa razy Minecrafta, to w końcu przeżył do nagrywania tego shortsa.
Śmieszne jest to, że mówię po prostu co mam w głowie, a ten debil będzie musiał to montować. <laughs> Patrz, koncert, koncert, koncert. Smutni szczuci, smutni przyjaciele. Wszystko udawane jest jak w telewizji. Nadzieja, umierają cele.
Ja naprawdę chciałbym wam dać tu czysty content, ale to jest po prostu złoto. I zamiast skupiać się na głównym celu tych subskrypcji, to ja muszę wam to zostawić.
Ja, how much is your outfit? Ja zajebałem ze sklepu. Słuchaj mnie, produkcja na KFC już czeka. Jeszcze raz zaszczekasz. Nie wiem, czy wam mówiłem, ale jestem od jakiegoś czasu kurierem na KFC, a ty mały co uciekasz? Nigdzie nie uciekniesz, ty też nie macie. Jestem nowym kurierem KFC, moja firma nazywa się Inveno Energy, firma z kurczakowozem. Minecraft... <clears throat> O kurde, ale kacti, ale kacti! Minecraft, ale zmieniasz moją wielkość. No, chuj mi w dół. Minecraft, ale zmieniasz moją wielkość. Włączamy sobie game moda. Te dzieci i tak tego nie zobaczą, tak? Dobra, jestem we wiosce, jakiś villager mnie popycha, co jest? Ja sobie nie dam tutaj rady. No i short zakończony. Ale jest mojego łóżka, to jest moje łóżko i jest. Dobra, chodź tu 1v1. Ja nie mogę. Nieważne.
Ale ważne jest to, jak wyglądają moje statystyki po 2 dniach wstawiania shortsów. Wstałem jak co dzień rano i się okazało, Znaczy, może tak, nie codziennie rano, bo jest 13, ale wybaczcie.
Że świat
Wstawiłem jednego shortsa, który mi zrobił 5000 wyświetleń. Przychód jest naprawdę duży, ale to nie ma się czym przejmować tak naprawdę. Minus jest tego taki, że wrzuciłem te dwa shortsy, pierwszego, drugiego, zamiast dwóch shortsów w jeden dzień, to wrzuciłem tak pojedynczo, żeby to się po prostu rozruszało. No i teraz to się rozruszało, więc nie ma co się zatrzymać, tylko po prostu iść z tym dalej. No i przede wszystkim moja teoria na temat targetu, który odpowiednio teraz będzie nieodpowiednio trafiał do tych widzów. No to tak, pojawiły się pod tymi shortsami dziwne komentarze, że robię drugą część. Ale przechodząc nie tylko do wyświetleń i zarobku, przejdźmy do subskrypcji, które dostałem za pomocą tych shortsów. Do góry, bo patrząc na statystyki tego shortsa, co mam 5000 wyświetleń, mamy 250 subskrypcji więcej, więc to jest całkiem dobrze. I również ten shorts, który mi zrobił 37 subskrypcji. I nadszedł właśnie ten przełomowy moment, w którym cały kanał w godzinę robił 1200 wyświetleń shortsami. Co oczywiście mnie bardzo ucieszyło, ponieważ to przekłada się na większą ilość subskrypcji, o które jest właśnie ten zakład. Słuchaj, Kit Contencie, 1200 wyświetleń w godzinę.
No. O.
Ta, no, 500 wyświetleń robi w godzinę.
Ej, brat, to coś idzie.
No, tylko to ma 20 RPM-u. A jeden wyświetleń, bang bang, to się nie kończy. A nie, też leci 500 wyświetleń, dobra. No to chyba łatwe 300.
<laughs>
A póki co jestem na wygranej pozycji ze względu na to, iż Fazi był przez chwilę chory i nie mógł nagrywać tych shortsów, jednakże chyba mu się humor polepszył, zaraz to zresztą zobaczycie. Inaczej mówiąc, jeszcze nie wyzdrowiał na głowę.
Jak montować shortsy dla dzieci? Niech te dzieci się udławią tymi shortsami. Podmieniamy to, niczym twój stary podmienił pieniądze z komunii z papierkowymi z Monopolii, żebyś się nie zorientował, debilu głupi. Mówimy tak. <laughs> Czemu ja takie rzeczy mówię? Weź to wytnij.
Nie.
O, no i wreszcie normalnie powiedziane. Jakbym nie miał parówki między nogami, oczywiście od tyłu włożonej. Ale to jest słaby bitrate, co ja mam z OBS-em? Ty, jak ktoś ma poradnik, jak ustawić OBS-a, to napiszcie do mnie na Discordzie, F A A Z I, dzięki, dzięki. O, no, a za każdego lajka liżę jajka mini Majka. Jak ja tu się jąkam, jak co druga prosta. Ej, wytnij to. Jestem niczym nieuczesana, rzucam nowe szczory. Jeżeli ktoś by mnie pytał, czy mam downa, zdarza się. Się dzieje więcej niż w moim całym życiu. To jest friendly fire włączony. Halo, zielony bije zielonego. Raczej idiota idiotę. <laughs> Czemu ja siebie sam disuję? Że to mówię, jakby ktoś mnie bił za ścianą. Przepraszam, nikt mnie nie bił jak coś. Policja. Oddychanie. On nie oddychał! On nie oddychał! Brainrot po całości. Juhu! Pobieramy to, abyś dostał prawa autorskie. Mimo że czuję się pięknie, może wyrób mi rękę. Dzieci się nie zorientują, że zniknie. Nie no, zorientują się. Dzieci właśnie się orientują, że znikają napisy. Dzieci! Napisy nie są ważne w shortsach. Ważne są zostawianie subskrypcji, łapek w górę i wbijanie miliony pieniędzy dla tych, którzy je robią. Ja szanuję samotne matki, nie piję z VIP-ami i nie palę Oj, w dupę.
Bo wszedłem do branży z tej
<laughs> Ja dostanę przez tego debila 18+ na filmie, tego wycinam z całego filmu. Ale przejdźmy do kolejnego podsumowania statystyk z mojego kanału, ponieważ wstawiłem 3 shortsy. Zrobiłem 1300 subskrypcji, bo mi jakieś tam shortsy wystrzeliły. I aktualnie nie patrzcie na zarobki, ponieważ one są w 28 dniach, a minęło więcej niż 28 dni od ostatniego filmu, więc po prostu tutaj pokazuję mniej. Ale pomijając ten fakt, mamy 1300 subskrypcji. Generalnie to są realne subskrypcje z samych tych shortsów, co i tak później podliczę, żeby mieć pewność, ponieważ zapisałem sobie wcześniejsze subskrypcje. 48 godzin jeden short zrobił 15 tysięcy, drugi 5 tysięcy i trzeci 1000, więc to wszystko sumując robi nam 20 tysięcy wyświetleń. Tylko 3 shortsy, które gdzieś tam wstawiłem pojedynczo. I w końcu przydałoby się wstawiać po dwa. Wtedy będę miał jeszcze większą szansę na to, żeby jak najwięcej tych shortsów zarobić, ponieważ biorąc pod uwagę takiego shortsa, który z 15 tysięcy wyświetleń ma, to zarobił mi złotówkę. Jest ta złotówka przychodu za 5 tysięcy wyświetleń, więc strzelając myślę, że ten film zarobi jakieś 3 złote. Co oczywiście na koniec podsumuję, ile wszystkie te shortsy zarobią i tak dalej. To dodam, że na shortsie, na którym jest tylko muzyka, moje gadanie i efekt subskrypcji i nic więcej. Dlatego wstawiając takowe shortsy, no nawet nie trzeba się starać, żeby dodawać napisy i inne rzeczy, wystarczy sama muzyka, no i nagranie shortsa, a jak widzicie, efekt jest zadowalający. Więc żeby już wam nie zanudzać ciągłą analityką tego YouTube'a, przejdźmy może w końcu do podsumowania. Czas na podsumowanie tego, co przez ostatnie 7 dni udało nam się wysrać na te kanały.
No dobra.
Dobra, u mnie statystyki dobra, zaraz ci powiem te statystyki, ale najpierw jestem ciekaw twoich. Głównie zakładaliśmy się o subskrypcję, nie?
No.
Szkoda, że nie o wyświetlenia, ale dobra.
Plus 5 koła.
<laughs> Subskrypcji?
Tak.
Nie.
Tak.
Ostatnie 7 dni.
No.
Walisz mi screena, ja to do filmu wstawiam. Ile masz wyświetleń?
Walę ci 196 tysięcy.
Ale ostatnie 7 dni!
No ostatnie 7 dni.
Ale ty wszedłeś na kanał Dipsy czy na swój główny?
<laughs>
No ty mnie nie denerwuj nawet. Tak, jak on tam zarabiania nie ma, 32 zł zarobił.
Nie wiem, o co ci chodzi.
A dobra, zlikowałeś zarobki, jak coś ja to sobie zapisałem. Zlikowałeś zarobki głównego kanału. Dobra, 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 bez trollingu, bo zaraz ci też pokażę moje główne zarobki, a nie chciałbym tego. Więc wejdź teraz na Dipsy i pokaż, jakie tam masz te statystyki.
No. Bardzo słabo mi poszło.
No domyślam się. Oj bracie, oj bracie.
Jakbyś wybrał okres, gdzie mógłbym nagrywać więcej shortsów niż jeden.
Ty miałeś okres, mógłbyś nie chorować.
Dobra, twój stary ma.
Wycinam to.
<laughs> Sam.
Dobra, u mnie statystyki wyglądają w ten sposób, że przez ostatnie 7 dni uzyskałem 50 tysięcy wyświetleń i 3,1 tysiąca subskrypcji. A zarobiłem z tego całego gówna 13 zł.
Opłacało się?
Tak, czekam na przelew, pozdro.
No nie wierzę, mam nadzieję, że tego nie słychać. A więc jeżeli chodzi o zarobki z shortsów na dziecięcym kanale, jak widać w 7 dni da się naprawdę dobrze zarobić. Na pół kebaba. A jeżeli chodzi o nasz zakład, to tutaj macie potwierdzenie przelewu, że go faktycznie dostałem. Ale to jeszcze nie koniec, ponieważ podczas robienia tego filmu na społeczność dałem właśnie jego zapowiedź wraz z tym, że jeżeli chcecie, to możecie mi zadawać jakiekolwiek pytania, na które będę mógł odpowiedzieć sobie na koniec tego filmu. No i w ten sposób właśnie przejdźmy do tych pytań, których za dużo nie ma. Pierwszym z nich jest, jakie zdradzisz plany na mocne filmy? Aktualnie wydaje mi się, że te właśnie mocne filmy się powoli kończą, ponieważ już wstawiłem 3 razy coś, co nie jest głównym Minecraftem i podoba mi się robienie tego typu kontentu, jednakże minimum miesiąc trzeba, żeby ten taki banger był. Wydaje mi się to, że to już jest kwestia właśnie miesięcy, żeby zrobić taki większy film i mogę zdradzić, że będzie to coś związanego z zagranicą. Kolejne pytanie, znaczy to nie jest pytanie, zbuduj serwer na komputerze, którego procesor jest podkręcony ciekłym azotem. To miały być pytania, więc odpowiem na to, jakby to było pytanie. Tak. Jaki masz komputer? Aktualnie w moim komputerze siedzi karta graficzna RTX 3060, 12 GB, tak dokładnie musiałem sobie spojrzeć. No i procesor Intel Core i7, kurde, jaki to jest procesor? 11700K, 11700F. Kolejne pytanie, gdzie żyjesz, ile masz lat i czy lubisz piłkę nożną? Gdzie żyję? Tam, gdzie każdy, czyli na planecie. Ile masz lat? 18. Czy lubię piłkę nożną? Nie. No i nie pytanie, ale Sigma, więc w ten sposób to zakończmy.